No jak widzicie, to, to tego właśnie nie pokazywałem w ostatni, w ostatnich sesjach, jak oni uchylają się przed nami, jeśli tylko atakujecie tych strażników wprost. Chyba nawet w bok, nie jestem pewien. Okej. I woda przestanie ściekać. Tak ciekawe jest, ciekawy jestem, skąd ona ściekała. A, okej. Okej. Już myślałem, że znikąd, ale twórcy się postarali. I na szczęście bandyci pomagają nam. O, dzięki chłopaki. Cześć, cześć, cześć. Zaatakujesz? Uuu, drugi. Trzeci, a ty. Ty paskudo. Hmm, a to jeden. I poziom. Tutaj pozamiatane. Idziemy dalej. Hmm, jeden strażnik. I też rusza mu się zbroja. To jest dziwne. Wypróbujmy na nim, czy skok działa. Tak, działa, pomimo tego, że jego zbroja zaczyna się świecić. O, a, a, dziadu. Nie, nie nabierz mnie drugi raz. Niestety rozstanę się z mieczem, ponieważ nie ma nic gorszego jak zniszczenie broni podczas walki. I zobaczmy, to nas skieruje tutaj. Okej.
I... I tak, musimy zablokować tym kamiennym blokiem bramę, czy skrzydło bramy. Oj, wleź. Tada! Tak, to było dosyć proste. Ale pomimo tego bardzo lubię te pseudo zagadki w tej grze, ponieważ mogę poczuć się taki mądry, że... Hmm.
The bishop's manor is near. However, the Sarafan patrols have locked down all the streets. You may be able to trick them into opening the gates. Find the clock tower and ring its bell. The workers will think it time for their shift to change and will open the gates.
Okej. Tak, kontynuując, lubię te pseudo zagadki, ponieważ mogę poczuć się taki mądry, że pomimo trudności, jakie napotykam w normalnych przygodówkach, czyli grach, których zagadki są na porządku dziennym, to właśnie tutaj, a on tak od razu potrafię rozgryźć wszystko.
Clean his lordship's toilet that night.
Aj, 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 niedobrze, niedobrze, złaś. I w kogo? O, serio? Kain. Kain, uskocz. Co? Serio? O, ups, mogę zginąć. Jakim cudem? Serio. Leżeć. Mogę rage'a? Raczej fury. Kurczę, serio. Nie twierdziłem, że autoface w tej grze jest taki wyśmienity, ale jednak... Wow. Naprawdę, szczerze cieszę się z tego powodu, że przeciwnicy grzecznie czekają na swoją kolejkę, kolejkę, ponieważ wtedy miałbym naprawdę kosmiczne problemy. Tu znów przypomina mi się Severance, ponieważ tam takie problemy były. Autoface w tej grze jest naprawdę skopany. I walka więcej niż z pojedynczym przeciwnikiem to naprawdę wrzód na tyłku. A, czyli najpierw musimy podnieść dzwon.
A, okej, okej. Już rozumiem. Trzeba po prostu zabrać stąd ten blok. Nie zgnieć mnie! U, <laughs> już się bałem. To by było zabawne. Kain zabity przez worek z piachem. Okej, otwórzcie bramę. Nie zwracajcie uwagi na te trupy. A, to nawet nie żołnierze otwierają. Okej. Całkiem miło. Okej, nikt nie wyszedł. Tam widziałem jednego żołnierza. Hello. O, rany. Ech, blokujesz. I nie trafiam. Znowu nie trafiam. Nie wiem, co się dzieje z tą grą. Ja mam trafiać. Ech. O kurde, no. Wow. Zaczynam mieć wątpliwości, jak pójdzie mi w kolejnych sesjach, a tam przeciwnicy niektórzy są naprawdę dosyć wymagający. Jeśli nie będę tak pudło... Jeśli będę tak pudłować, to naprawdę wow. Hmm, co? Nie, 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 nie. Na dół, na dół! O, byłem ciekawy. Ech. Na dół. Wyjątkowo hałaśliwa winda i wyjątkowo niebezpieczna. Nie kryta od żadnej z tych dwóch stron. Otwórz się. A, dobra, skok. Skok na parapet. Ej. Cześć.
Oj, idą. Bęk. Lubię rozpoczynać skokiem walkę. Nie. Ach, rany. Kain, co ty? Kain, idioto! Nie, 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 nie. Ja nie chcę ginąć. Nie, nie. Spadaj z tym. Ledwo co. Wow, dzięki autoface'ie, że działasz tak skutecznie. A, rany. A, otwórz drzwi. E, może mgła. Chociaż nie, jego w mgle chyba nie podejdę. A, spróbujmy. Powolutku. Tak, jasne. Udaje, że mnie nie widzi. Nie! Kain! O kurde. To musiało boleć. O no.